Witam, trzeci vlog. Tutaj kilka znowu takich pytań naszło mnie od strony waszej, znaczy od strony Facebooka, znaczy od mojego profilu, znaczy od mojej tablicy, znaczy... Kurwa, nie wiem co już znaczy. No ale zadaliście mi kilka pytań i chciałem w sumie to trochę odpowiedzieć. Piosenki żadnej nie będzie, obróbki nie będzie, bo mam tego, no, Windowsa 9.5, no, zhakowanego i ten. I ten Windows to w ogóle tu mi pisze, że jest niezabezpieczony i czy coś, to tutaj się nie znam, bo jestem idiotą. Dobra, poruszmy tutaj, tak szybko chcę to wszystko w sumie nagrać, więc tak. Na początku w sumie chciałbym poruszyć to, że w środę będzie czekać w sumie kilka rzeczy. Na moim profilu będzie moje, w sumie na moim profilu będą zdjęcia, które umieszczę z mojego prywatnego profilu na portalu fotce.pl. No będą to zdjęcia typowo takie słodkie, no mi się bardzo podobają. Pierwszy raz jestem pod wrażeniem, jak ja słodki byłem jeszcze, jakie świetne mam konto, no naprawdę, kiedyś wam dam link. Dobra, i co jeszcze? No i w środę zaproszę znajomego, albo znajomych, albo chuj wie jeszcze kogo. I może nie będzie wywiad czy coś, tylko w sumie porozmawiamy na temat tego tutaj takiego tak zwanego chujstwa szkockiego, czyli Szkocji. I w sumie wiecie co, to by było chyba... A, no. I to by było w sumie tyle, jeżeli chodzi o wywiady czy coś i o następny materiał. Potem nie wiem, czy jak się w piątek wyrobię, w czwartek raczej też nic nie nagram, więc będzie ciężko. No a co jeszcze chciałem powiedzieć? A, no i mówię, co do tego akta, no to ludzie się srają zbytnio. Myślą, że będzie w ogóle, nie wiem, jakaś wojna, kurwa, albo stan wojenny, tak, stan wojenny, zabiorą wam komputery, zabiorą wam telewizory, będziemy kupować wszystko na kartki, będziemy, kurwa, nie wiem, stać w kolejce, będziemy mieli do 22 czas i będą nas pałować. Tak, tak, będzie stan wojenny. Tak, tak, super. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć o tym całym akta, no. Boże, zablokowali wam dwie strony i od razu się sracie. No dobra, to są fajne strony i czy coś, i to trudno, no ale coś jeszcze chciałem powiedzieć w sumie o akta. Dla mnie to jest do dupy, że no wiesz, że wiecie, że wolność słowa nie będzie w internecie, no ale co, no.
Politycy są zjebani, Polska jest... No nie jest zjebana, tylko po prostu jest zjebana pod względem politycznym i debile to podpiszą po prostu, ale oni się chyba nie spodziewałem tego, że ludzie z internetu po prostu tak o sobie wyjdą na ulicę. Zresztą jutro jest pierwsza manifestacja w Warszawie, to już to widzę, jak tysiące ludzi wyjdzie na ulicę protestować, a reszta będzie pokazywać się na Facebooku, o wow, byłem tam, a siedzi kurwa cały czas na Facebooku. Ale jeden plus z tych akta jest to, że strony internetowe pokroju Quake'i, Demotywatory, Joe Monstery, Sadistiki i te inne zablokowane będą na 24 godziny. Kurwa, w końcu nie będę miał tego zajebanego spamu na Facebooku, bo mnie to irytuje, jak ktoś wstawia, jakaś dziewczyna na Facebooka, o Boże, skejcie, czy oni o kurwa, kto wciśnie lubię, to da mu się wysrać w moim kiblu, co mnie to kurwa obchodzi, potem mam takie 100 stron bestów, 100 stron Quake'u i jeszcze 100 stron kurwa nie wiadomo czego, no dajcie sobie, ogarnijcie to. No i coś chciałem powiedzieć. A, miałem wspomnieć o grach tutaj. No co, ostatnio w sumie zacząłem grać w nowego Assassina, kupiłem dość taniej z promocji, no ale nie będę się tym chwalił. No i co do gier, no to nigdy wam w sumie nie polecam iść w stronę gier pokroju WoW. Czemu? Otóż już mówię. WoW jest grą, która no wciąga, zbyt wciąga, o czym świadczy to, że w pół roku potrafiłem pierdolnąć 2500 godzin, no ale to nie jest to gra warta naprawdę czegokolwiek. Spędzi człowiek czas, wyda pieniądze, jeżeli gra na globalnych serwerach, jak nie, no to się tylko musi liczyć, że te wszystkie serwery są do dupy i tyle. Ale dla mnie to jest po prostu czas rzucony w błoto. Okej, tak te gry wciągają, mają jakieś fajne fabuły, fajne jakieś, nie wiem, instancje, nie instancje. No ale no nie można tylko na to patrzeć. Dobra, zaczynam z pytaniami, bo już mi początek zjadł chyba z 5 minut. Dobra. O kurwa, teraz będę miał takie gówniane tematy. Dobra, Oluś mi tutaj powiedziała, czy używasz papieru toaletowego, jak wychodzisz z klopa? Otóż nie, nie używam, jestem jak ciapaty. A otóż ciapaci jak mają, to znaczy, jeżeli nie wiecie co to ciapaci, to tacy typowo z jakiejś kurwa Indii, kurwa Libii, chuj jakiś. No to oni właśnie jak mają tę całą swoją religię, nie wiem jaką oni mają religię, bo mnie to nie interesuje, oni tam mają 100 religii, co wierzą w jakąś Buddę i kurwa w dom, jakiś Buddę i dom. No to coś chciałem powiedzieć. No to tak, oni to po prostu wycierają się sobie dupsko palcami, tak wodą sobie maczają fajnie. Fajnie, fuj. No, ale nie, no, używam papieru, kupuję w Lidlu najtańszy taki za 99p, jakiś Florys czy coś, wiesz, wiecie, tam od razu 8 rolek, to wiecie, mogę podetrzeć dupę kilka razy w tygodniu. Szymon tutaj mi zadał pytanie. O kurwa, jakiegoś babola mam w nosie. Szymon zadał mi pytanie, którą ręką się podcierasz?
Wiecie, zawijam sobie tak papier toaletowy na prawą rękę, podcieram sobie, no dobra. No i to w sumie tyle. Dobra, a tutaj teraz Stefan tak na szybko z tymi gównianymi tematami. Stefan zadał mi pytanie, jakie gazety czytasz w toalecie? Kurwa, jestem ślepy jak kreta, tutaj mam na tym takie wyjebane litery na cały ekran. Jakie gazety czytasz w toalecie? Biorę sobie telefon, nie będę tutaj szpanował telefonem, bo każdy ma taki sam jak ja i ja mam najgorszy. No to biorę sobie taką gazetę, taki telefon, włączam sobie stronę pornograficzną, to właśnie tutaj zaraz będzie kolejne pytanie i oglądam, bo nie chce mi się czytać, jestem zbyt leniwy. Nie no, żartuję. Nie no, siedzę sobie, mam Wi-Fi w kiblu, to takie już światowe. I sobie siedzę na jakichś Onet Newsach czy coś, patrzę, kto tam jakieś piłkarze czy nie piłkarze się przetransferowały, czy cokolwiek. No czytam sobie, co tam się dzieje na tym świecie zjebanym. O, Szymuś Konarski tutaj mi napisał, na jakie strony portograficzne, <laughs> kurwa. Pornograficzne wchodzisz. Szymuś widzę, że jest troszeczkę niedopieszczony i nie walił się chyba dawno gruchy i nie ma stron, więc polecam ci stronę xnxx.com, nie napiszę ci tego, nie licz na to. Świetne, tam mają pornusy, fajne, fajne, fajne polskie nawet pornusy niektóre są. No i sporo, dość sporo tych. I na Xham też, xhamster.com jest dość sporo też pornosów i są nawet zdjęcia, także fajne Polki można tam wychać, takie młode nawet, takie. A i te stare też, kurwa, mnie narzyganie wzięło. No, stać, napierdalać. A, stoi, dobra, już nie będę mówił głośno. No, o metalu nawijaj stary, dobra. To co mi metalu? Moimi ulubionymi zespołami metalowymi są System of a Down, Slipknot, no, Blink 142 albo 141, nie wiem jak to tam jest. Co tam dalej z tego metalu? Bardzo lubię zespół, który tam był fajny taki zespół. Kurczę, nie pamiętam. Disturbed lubię bardzo. Lubię jakiś Asking Alexandria, Avenged Golf 7, kurwa, nie, nawet nie potrafię tego wymienić. Nie no, to tak, uwierzcie, że wolę już słuchać kurwa Overkilla czy Anthraxa niż słuchać takiego gówna, co tutaj właśnie wymieniłem. Dobra. Kolejne pytanie na szybko. Stefan się spytał mnie, czy zbieram na czołg. Otóż już jeżdżę. Prywatnie do pracy rozpierdalam wszystko czołgiem, tak jak w tych GTA starych. Się tylko wpierdzielało czołgiem, się jeździło, taki to była najlepsza atrakcja w tej grze. Bartek zadał mi pytanie, czy do hodowania cycek używam nawozu, czy jakieś inne preparaty?
No wiesz, po prostu co do tych cycków, to wiesz co, no to mam nawóz, który nazywa się sok z gumi jagód. Jest świetny po prostu i jak tego, i wpierdalingo szkockich rzeczy, no to typowo właśnie tak ten. No a ci też urosną cycki, nie bój się, będziesz miał dłuższe cycki, większe cycki niż Pamela Anderson, więc spierdalaj. Stefan. Umiesz robić minę srającego kota na pustyni? Przykładu nie podam, bo Facebook bloknie. Tak, umiem i sam o tym będziesz to widział za jakiś czas, kiedy wstawię swoje zdjęcia z mojej fotki, kurwa, tak, takie ciacho, to ja bym z łóżka nawet nie wygonił. Tak jestem brzydki, ale wyjebany, ale kurwa, ciacho wtedy będzie ze mnie, no mówię wam, aż bym sam siebie poruchał. No, dzisiaj się poruchamy. No, Paulina. Znaczy, kogo udajesz, śpiewając pod prysznicem? Ciężkie pytanie, ale odpowiem. Otóż przeważnie tak udaję, nie wiem. Kurwa, zadałeś mi pytanie z serii ciężkich. Udaję, kurwa, no naprawdę nie wiem. Potwora masturbatora, tak, jestem potworem masturbatorem kiblowym i strasznie lubię się masturbować kiblu. <laughs> Nie. Tak serio to nie wiem, kogo udaję, jak śpiewam, to śpiewam, no i cokolwiek tam zaśpiewam sobie do tego, to czasami coś poleci polskiego czy coś, do tego tak sobie śpiewam. Jakąś Sylwię Krzeszczak, co śpiewa, co jest ta od zakrętu i sobie pośpiewam, że ona jest na zakręcie. Dobra, Szymon dalej mi tutaj napisał, kiedy będę w Polsce? Otóż w Polsce nie będę nigdy. Znaczy nie, kocham Polskę i chcę nakręcić taki pozytywny odcinek w sumie o Polsce. Niedługo wybieram się na urlop. Niestety nie do Polski. I na razie mi się nie śpieszy, myślę najbardziej o wakacjach. Chcę odwiedzić Polskę. Nie Gdynię, Polskę. Chcę pojechać do znajomych, Kraków, Warszawa, Zakopane, pojechać na Woodstock, gdziekolwiek będę jeździł po Polsce, po prostu odwiedzę swoich znajomych. Masę tam mam pomysłów właśnie, jak, kiedy, jak i co i kiedy będę pił, a kiedy będę trzeźwy, to się nie zdarzy, ale... Kurwa, aż mnie z drygi wziął. To za dużo picia. Czy jestem otwarty na różne style muzyczne? Na różne rodzaje muzyki. Aha. To czekajcie, ja wezmę pauzę, ustawię gdzie indziej, albo nie, postawię w tym samym miejscu, wezmę pauzę i pokażę wam, jak się tańczy do mojego ulubionego stylu muzycznego. To jest mój ulubiony styl muzyczny, jakiś hardstyle, techno, chuje muje. Dobra, już wam pokazuję.
Kurwa, ale się zmęczyłem. Ale świetna muzyka. Ulubiona moja taka. Dobra, bez przesady, głowa szmoli. Nie, świetna jest, bym poszedł na koncert taki. Kurwa, wsadzę sobie palce w... Powiem co wam, dobra. Muszę powiedzieć coś o cyckach, no kurwa. Lubię małe. Lubię duże. Lubię średnie. Lubię cycki. Sam sobie hoduję nawet. Zawsze się bawię w nocy z cyckami, więc wiecie, jest pozytyw. No ale... Zależy, są aktorki fajne porno, albo nie wiem, jakieś zwykłe aktorki, które tam mają fajne cycki. Wymienić mogę tylko jedynie przez korespondencję typu czat. Nie będę tutaj się wdrażał, bo zaraz mi jakieś akta wpierdolą. No, dobra. Adrian chce coś o wrestlingu więcej. To na szybko tak. Nic nie powiem więcej, bo wrestling jest zjebany, ale bardzo mi się nie chce oglądać tego następnego pay-per-view, który będzie, czyli jakieś Royal Rumble. O kurwa, mi się wybija po piwie. Znaczy po energy drinku znaczy się. No. Powiedz coś, koleżanka tutaj Alicja powiedziała, powiedz coś o dziewczynach. Jeżeli chodzi o dziewczyny, to można powiedzieć, że jestem A nie, nie o dziewczynach. O żonie swojej przyszłej coś powiedz. Nie będę miał żony. Jestem pedałem, znaczy gejem. Albo jeżeli chodzi o dziewczyny, to jestem Jaroszem. Nie! Na razie nie dbam o to. Mam w sumie po części przez kilka głupich, poprzez w sumie kilka głupich rzeczy i przez kilka głupich rzeczy, kurwa, a mi się przez to tańczenie język plącze. Poprzez niektóre dziewczyny i zachowanie ich mam po prostu takie podejście na świat, że stwierdzam, że na razie Do czasu, nie wiem, następnego roku to się będę chyba masturbował tylko regularnie i wolę pójść na dziwki, bo to taniej mi wyjdzie, tak to sobie zapłacę 20 i mam pewność, że porucham, a nie biorę, płacę jej do kina, płacę jej to, tamto, siamto, wychodzi mi kurwa za cały dzień 120 kurwa funtów, a za 20 mam za darmo, a tak to zawsze za te 120 to nawet nie porucham, no nie porucham, nie porucham. Trudno. Dobra. Jestem zjebany, mój pysk jest zjebany, dlatego kończę. I nie tęsknicie za mną, bo nic więcej wam nie nagram, bo nie chcę. Nie no, dobra. Mam jednego fana i tutaj Szymek mi przyło, jestem twoim fanem. Tak, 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 jesteś kurwa moim. Chyba jestem twoim fanem prędzej. No ale dobra, mniejsza. Pozdrawiam was, strzałka, pa.